Czy Bóg wciąż działa cudami? W Biblii jest pełno niesamowitych cudów, które pokazują, jak Bóg interweniował w życie ludzi. A co z nami? Czy wciąż dzieją się cuda? Dziś przyjrzymy się kilku z nich. Cud jeden. Rozdzielenie Morza Czerwonego. Mojżesz i Morze Czerwone. Bóg rozdzielił morze. Mojżesz prowadził lud Izraela przez Morze Czerwone, a Bóg otworzył morze, pozwalając im przejść suchą stopą. To był cud, który dał nadzieję na wyjście z niewoli. Cud dwa. Zmartwychwstanie Łazarza. Łazarz, Bóg przywrócił życie. Łazarz umarł, ale Jezus w mocy Bożej przywrócił go do życia, pokazując, że nie ma nic niemożliwego, nawet po śmierci. Cud trzy. Woda w wino. Przemiana wody w wino. Bóg zmienia nasze życie. Na weselu w Kanie Galilejskiej Jezus przemienił wodę w wino, pokazując, że Bóg dba o nasze potrzeby i potrafi zmienić sytuację na lepsze w najmniej oczekiwanym momencie. Cud cztery. Uzdrowienie paralityka. Bóg leczy nasze rany. Jezus uzdrowił paralityka, przywracając mu nie tylko zdrowie, ale i nadzieję. W dzisiejszym świecie Bóg wciąż uzdrawia nasze dusze i ciała, jeśli pozwolimy Mu działać. A co z nami? Czy Bóg działa w naszym życiu? Czy to w małych, codziennych cudach, czy wielkich przełomach? Bóg wciąż działa. Cuda są tu wśród nas. A ty? Wierzysz w Boże działanie w twoim życiu? Daj amen w komentarzu. Podziel się swoją historią cudu, który przeżyłeś. Kto wie, może twoje słowa zmienią życie innych.